To jest kolejna promocja już książki. Książka sprzedawana jest od listopada zeszłego roku. Mogę powiedzieć jedno, że cieszy się bardzo dużą popularnością. Od początku była praktycznie rzecz biorąc na rynku hitem. Przebiła wszystkie te, które miały być hitami, czyli książka o mafii, o naszym świadku koronnym wielkim, jak się okazało, króliczku, a nie świadku koronnym, Religa. Wszyscy niestety zostali daleko, daleko, daleko w tyle. Książka w dalszym ciągu się sprzedaje. Ja zachęcam Państwa do tego, abyście przeczytali to, ponieważ tu uchylam, podnoszę kulisy i odkrywam kulisy tego wszystkiego, co działo się w polskim futbolu, co dzieje się nadal i tego, czego nie powinno być, co powinno być zmienione. Wiele jest spraw związanych oczywiście z piłką, z moim życiem związanym z piłką, ale i z polityką, w której byłem przez wiele lat, dawno temu, jak również i stosunkowo niedawno, czyli o czasie piszę, kiedy byłem w Parlamencie Polskim jako przewodniczący Sejmowej Komisji Sportu i Kultury Fizycznej, ale również o bardzo ciekawych, takich sensacyjno-kryminalnych sprawach, a mianowicie o dziwnych śmierciach, które do tej pory nie zostały wyjaśnione, a mianowicie Marka Papały, mojego serdecznego przyjaciela, generała, komendanta głównego policji, dziwnej śmierci Andrzeja Leppera, która też nie została wyjaśniona do tej pory, i o dziwnym samobójstwie, śmierci, podobno samobójstwie, ja to neguję, o Sławku Petlickim, również generale Sławku Petlickim, moim serdecznym przyjacielu, szefie i założycielu praktycznie Gromu. Także mnóstwo o piłce, mnóstwo ciekawych spraw takich, o których nigdy nie czytaliście i nigdy nikt o nich nie mówił. Tu jest w tej książce o tym powiedziane. Odkryte jest wiele tajemnic takich, które po prostu nie oglądały światła dziennego.